Rozmowy z przedstawicielami mediów to dla prezydenta chleb powszedni. Tym razem jednak odpowiadał na pytania zadawane przez innych dziennikarzy niż zazwyczaj. Pytaniami zasypywali prezydenta uczniowie Szkoły Podstawowej numer sześć w Tarnobrzegu podczas wywiadu wieńczącego dziennikarskie warsztaty. Pomysł zorganizowania warsztatów dziennikarskich zrodził się w głowie pani Edyty Szeląg, która pracuje w filii numer trzy Miejskiej Biblioteki Publicznej w Tarnobrzegu. Wzięli w nich udział uczniowie Szkoły Podstawowej numer sześć, a poprowadziła je dziennikarka Marta Wojnarowska.
Chętnie zaangażowali się, chętnie wykonywali zadania. Tutaj był przygotowany tekst, który mieli po prostu przeprowadzić korektę takiego tekstu. Poradzili sobie idealnie, wychwycili każdy błąd. A że pani Marta stwierdziła, że po prostu jest takie duże zainteresowanie, więc chciała, żeby młodzież wczuła się w rolę dziennikarza. Więc padła propozycja, żeby zaimprowizować taki wywiad. Oczywiście tak, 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 posypało się. No skoro tak, no to z kim? No i tutaj właśnie padło na pana prezydenta.
Zanim jednak do realnego spotkania z prezydentem doszło, młodzież sprawdziła swoje dziennikarskie umiejętności podczas próbnego wywiadu. W rolę włodarza miasta wcielił się jeden z uczniów, Bartosz Mazur. Pytania zadawali mu jego rówieśnicy.
Na przykład takie o chodnik koleżanki i o dziurawe drogi.
A opowiedz tę sytuację z tym chodnikiem właśnie, o co chodziło dziennikarzom i co, jak ty rozwiązałeś tę sytuację?
Znaczy koleżanka Justyna Łukawska chodzi tak przez, no bo ona chce mieć chodnik po prostu i ja to tak wytłumaczyłem, że chodnik jeszcze do niej przyjeżdża prosto z Japonii i on jest taki specjalny, marmurkowy. Więc trzeba na niego bardzo długo poczekać, nawet dziesięć lat najpewniej.
Super. Czy trudno jest być prezydentem?
Muszę powiedzieć, że dość trudne, no bo duży obowiązek.
Próbny wywiad się udał, przyszedł czas właściwego spotkania z prezydentem. Wszystkim młodym dziennikarzom udzielił wyczerpujących odpowiedzi na usłyszane pytania, a łatwe wcale nie były.
Jeden z moich kolegów pytał, czy jeśli Siarka przejdzie do pierwszej ligi, to czy będą dodane fundusze na rozwój właśnie naszego klubu sportowego.
Czy, czy będą atrakcje jakieś nad Jeziorem Tarnobrzeskim i czy będzie więcej turystów dzięki temu przyjeżdżało?
Jakie póki co są największe inwestycje, no, w mieście?
Ja zapamiętałam, kiedy będzie chodnik Justyny pod jej domem.
Te pytania się niczym nie różniły, jak, jak odbywają się nasze konferencje z dziennikarzami, także na pewno więcej pytań było dotyczących osiedla Miechocin-Ocice, bo akurat ta szkoła obsługuje te dwa osiedla, ale, ale sprawiło mi to dużo satysfakcji i widać, że dzieci są bardzo, młodzież ze szkoły podstawowej numer sześć na Miechocinie jest bardzo zorientowana w tych tematach i takich politycznych, i, i tym, co się akurat w mieście dzieje. Dla mnie to jest taka cenna Powiedzmy cenne, że wiem ewentualnie, jakie, jakie są potrzeby naszych najmłodszych i co ewentualnie chcieliby, żeby w Tarnobrzegu powstało. W tym przypadku powiem tak, że się denerwowałem bardziej niż, niż przed, przed już taki, takimi właściwymi konferencjami, także. Ale potem jak już padły te pierwsze pytania, tak troszeczkę powietrze zeszło i, i było bardzo sympatycznie.
Uważam, że młodzież doskonale sobie poradziła z tym, po prostu jak profesjonaliści wybrnęli.
Uczniów szkoły podstawowej numer sześć prezydent Tarnobrzega zaprosił do Urzędu Miasta na prawdziwą konferencję prasową.